Mamo, co robisz?
Szykuję tort na twoje urodziny.
A mamo, gdy byłaś mała, to jeździłaś w kasku na rowerze?
Nie, wtedy nikt nawet nie myślał, że ktoś oprócz kolarzy na zawodach mógłby jeździć w kasku.
Ale było ci dobrze. A kiedy jeździłaś na wrotkach, to miałaś ochraniacze?
Nie, o ochraniaczach też nikt nie słyszał. Wiele razy byłam poobdzierana aż do krwi. Do dzisiaj mam blizny, których się wstydzę. Dlatego cieszę się, że ty żyjesz w innych czasach. Teraz przywiązuje się dużą wagę do bezpieczeństwa, także w trakcie zabawy.
A już mam dosyć tego bezpieczeństwa. Wiesz, co zrobili moi najlepsi przyjaciele? Nie zabrali mnie 2 dni temu na wycieczkę rowerową, bo stwierdzili, że nie mam odpowiedniego oświetlenia przy rowerze. A moja Patrycja, moja najlepsza kumpela, powiedziała, że nie będzie mnie drżała, kiedy jeżdżę bez ochraniaczy na rolkach. Przecież mamy demokrację. Mogę sama decydować, co robię, gdzie robię i w jaki sposób.
Córeczko, nie denerwuj się. Cieszę się, że masz takich rozsądnych przyjaciół. Jesteś od nich nieco młodsza, dlatego czują się za ciebie odpowiedzialni. Kierują się rozsądkiem.
A może jeszcze im powiesz jak oni, żyj z głową.
Siema!
Cześć!
Już myśleliśmy, że nie uda ci się dzisiaj do nas dotrzeć.
Ja też tak sądziłem. Brat wczoraj zorganizował grilla dla znajomych i dzisiaj kategorycznie odmówił podwiezienia mnie. Cieszę się, że jest rozsądny.
Nie sztuka wsiąść z promilami za kółko. Sztuką jest odczekać, aż nasz organizm pozbędzie się alkoholu.
Też tak myślę. Jak sobie pomyślę o tych nastolatkach, które giną w wypadkach, bo wracają po imprezce do domu, to aż mi skóra cierpnie.
No ale widzę, że uruchomiłeś swój skuter.
Tak, i kask jest, i prawo jazdy kategorii AM.
O, idzie też Rafał. O Boże, co za głupol! Widzieliście? Nawet nie zwolnił, jak podjeżdżał do pasów. A przecież już jeden samochód stał i przepuszczał tę staruszkę przechodzącą po pasach.
Ja zawsze się boję, że spotka mnie taka sytuacja.
Cześć, cześć, jak tam?
Wszystko w porządku.
Ale się wystraszyliśmy. Dobrze, że pomogłeś tej pani opuścić pas.
Sam byłem przerażony. Szkoda, że kierowcy w Polsce nie potrafią uszanować pieszych. Tak by nigdy sami nie musieli przechodzić przez ulicę.
A wiecie, że to działa w dwie strony? Słyszeliście o Jacku? To trzeba być skończonym durniem, żeby iść po zmroku w ciemnych ubraniach ulicą i nie mieć żadnego odblasku.
No mógł sobie latarkę wziąć albo telefonem poświecić.
Podziwiam tego kierowcę, że wyhamował. A przecież wiózł też małe dzieci. Na szczęście były w fotelikach i zapięte pasami, bo nie wiadomo, jakby to się skończyło.
No tak, Jacek Jackiem. A co my zrobimy z naszą Zosią?
Na wycieczkę rowerową nie może z nami jechać, bo nie ma odpowiednio wyposażonego roweru. Ani świateł, ani odblasków.
A pamiętacie, jak chcieliśmy, żeby poszła z nami na rolki?
No tak, kaski i ochraniacze to dla niej obce słowo.
Już wiem, przecież Zosia ma jutro urodziny. My, jako zgrana paczka, powinniśmy o nią zadbać.
Niech każdy daje w prezencie coś, co poprawi jej bezpieczeństwo i pozwoli nam wspólnie, bezpiecznie spędzać czas.
Super!
To ja dam jej kask.
Światła do roweru też jej się przydadzą.
A ja kupię kamizelkę odblaskową.
Dobrze, tylko pamiętajcie, że to ma być niespodzianka.
Żyj z głową! Nic, tylko żyj z głową! Też mi przyjaciele! Przecież zapomnieli o moich urodzinach! Idę spać! Jakoś przetrwam ten jutrzejszy dzień. Z przyjaciółmi czy bez, jakoś to będzie.
Rozpoczynamy rozprawę przeciwko Zosi, która nie stosuje się do zasad ruchu drogowego.
Nie ma odblasków przy rowerze!
Winna!
Jeździ rowerem bez kasku!
Winna!
Nie zapina pasów podczas jazdy samochodem.
Winna!
Przechodzi na czerwonym świetle.
Winna!
Jadąc na rowerze pisze SMS-y.
Winna!
Zimą doczepia sanki do samochodu siostry.
Winna!
Jeździ rowerem bez trzymanki!
Winna!
Gra w piłkę na ulicy.
Winna!
Jeździ rowerem z niesprawnymi hamulcami.
Winna!
Nie ma karty rowerowej.
Winna!
Winna! Winna! Winna! Winna! Winna! Pasy! Bezpieczeństwo!
Stop! Ale miałam sen. Istny koszmar. Rafał mnie sądził, a Zuzia i Patrycja i reszta paczki byli prokuratorami. Chyba wiem, co jest moją winą. Powinnam się zmienić. Powinnam żyć z głową.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Zosia!
Dziękuję, że pamiętaliście o moich urodzinach, bo już myślałam, że zapomnieliście.
Nie.
Nie.
Dziękuję. O, kamizelka. I kask jest. O, odblask. Dziękuję wam, ale ja też mam dla was prezent. To pomysł na kampanię szkolną, ponieważ wiele uczniów, tak jak ja, nie przestrzega zasad ruchu drogowego. I mam nawet hasło, zaprezentujmy je.
Żyj z głową!